Warszawa. Zima, szare niebo, wiatr uderza w szyby kliniki. Marta siedzi na plastikowym krześle w poczekalni, ściskając w dłoni wyniki badań. Na jej twarzy strach i rezygnacja. Pani Marto, lekarz odchrząkuje, zerkając na ekran monitora. Zrobiliśmy wszystkie możliwe testy. Niestety, nie ma już szans. Cisza. Słowa zawisły w powietrzu jak wyrok. Marta kiwa głową, choć w środku coś w niej pęka. Dziękuję, panie doktorze, mówi cicho. Na korytarzu czeka Michał, mąż. Zimowy płaszcz, nerwowe dłonie, spojrzenie uciekające w bok. I co? Pyta, zanim jeszcze zdąży usiąść. Nie będzie dziecka, Michał, odpowiada, z trudem utrzymując głos. Przez chwilę milczy. Potem tylko wstaje, podchodzi do okna. Tyle lat starań, wszystko na nic. Marta patrzy na niego z nadzieją, że powie coś więcej. Że powie poradzimy sobie, kocham cię, cokolwiek. Ale on tylko wzdycha i wychodzi na balkon zapalić. Wieczorem Marta słyszy jego rozmowę przez uchylone drzwi. Nie wiem, Anka, nie daje już rady. Ona się zamknęła w sobie, jakby już jej nie było. Wtedy serce przestaje bić spokojnie. Anka. Sprzątaczka z jego biura. Uśmiechnięta, prostolinijna, zawsze w fartuchu i tanich perfumach. Marta pamięta, jak raz przyniosła jej ciasto. Niech pani spróbuje, takie domowe, powiedziała wtedy. Nie wiedziała, że kilka miesięcy później odbierze jej wszystko. Tydzień później Michał spakował walizkę. Nie krzyczał. Nie tłumaczył. Po prostu. Nie mogę już tak żyć, rzucił cicho. Chcę mieć rodzinę. Drzwi zamknęły się z dźwiękiem, który Marta zapamiętała na całe życie. Usiadła na podłodze w pustym salonie. Patrzyła w przestrzeń. Nie płakała. Tylko po kilku minutach wstała, podeszła do lustra i spojrzała sobie w oczy. Dobrze, wyszeptała. Skoro ty chcesz nowego życia, to ja też zacznę od nowa. Zerwała ze ściany ich wspólne zdjęcie ze ślubu, złamała ramkę i wrzuciła do kosza. Za oknem śnieg przykrywał ślady po jego samochodzie. Ślady, które zniknęły, zanim zdążyła uwierzyć, że to naprawdę koniec. Michał wprowadził się do Anki tydzień po rozstaniu z Martą. Małe mieszkanie na warszawskim Bródnie, stara kamienica, odrapane ściany, zapach smażonej cebuli i świeżego prania. Ale było mu tam dziwnie dobrze. Ciepło. Normalnie. Anka śmiała się z prostych rzeczy.
Potrafiła śpiewać przy gotowaniu, tańczyć w kuchni, żartować z rachunków za prąd. Z tobą to przynajmniej można żyć, mówiła, obejmując go od tyłu. Nie to, co z tymi wiecznie niezadowolonymi kobietami z miasta. Michał uśmiechał się, choć w środku wciąż coś go gryzło. Czasem wieczorami wyciągał telefon i włączał stare zdjęcia, jego i Marty, z czasów, gdy jeszcze się śmiali. Potem szybko blokował ekran, jakby chciał wymazać to wspomnienie z pamięci. Pewnego dnia Anka wróciła z pracy wcześnie. W dłoni trzymała test ciążowy. Michał, muszę ci coś powiedzieć. Spojrzał na nią z niepokojem. Co się stało? Jestem w ciąży. Cisza. Potem jego twarz rozjaśniła się jakby pierwszy raz od lat. Naprawdę. Wyszeptał. Jesteś pewna? Dwie kreski. I lekarz potwierdził. Objął ją mocno. Śmiał się, płakał, całował jej dłonie. Widzisz? To znak, że wszystko miało sens. Że los dał nam drugą szansę. Wieczorem otworzył wino, które trzymał jeszcze z dawnych czasów. Świętowali do późna. Anka mówiła o imionach, o tym, że chce córeczkę, o sukni ślubnej i pierścionku. Michał patrzył na nią z wdzięcznością. Wiesz, Anka, z tobą czuję się, jakbym wreszcie oddychał. Bo ja nie udaję, Michaś. Ja cię po prostu kocham, odpowiedziała i pocałowała go w policzek. Kilka tygodni później zaczęły się przygotowania do ślubu. Skromnego, ale radosnego. Znajomi z pracy śmiali się, że wreszcie trafił na normalną kobietę. Ale nocami Michała nawiedzał ten sam sen. Stał w deszczu, a przed nim Marta w białej sukni, z twarzą zalaną łzami. Szeptała: nie możesz tak po prostu odejść. Budził się zlany potem. Anka spała obok, spokojna, z dłonią na brzuchu. On gładził ją po włosach, próbując uwierzyć, że to, co zrobił, było słuszne. Następnego dnia, kiedy patrzył, jak Anka myje okna w ich kuchni, nagle pomyślał. A jeśli Marta też teraz patrzy przez okno? Sama. Wtedy po raz pierwszy od roku poczuł coś, czego nie potrafił nazwać. Nie była to miłość. Nie był to żal. To było przeczucie, że pewnych historii nie da się naprawdę zakończyć. Była sobota rano, tydzień przed ślubem. Michał siedział przy stole, przeglądając listę gości, gdy do drzwi zapukała listonoszka. Dla pana Michała Kamińskiego, powiedziała, wręczając mu białą kopertę bez nadawcy. Nie było na niej nazwiska, tylko jego adres. Michał otworzył ją odruchowo. W środku kartka, czysta, bez ozdób. Na środku kilka słów napisanych kobiecą ręką. Widzimy się w sobotę.
Serce zabiło mu szybciej. Patrzył na litery, na to miękkie, znajome pismo. Nie miał wątpliwości. To była ona. Marta. Anka w tym czasie prasowała firanki. Coś się stało, Michaś? Zapytała z uśmiechem. Wyglądasz, jakbyś ducha zobaczył. Nie, nic. Schował kopertę do kieszeni. Po prostu rachunek z banku. Ale przez resztę dnia chodził jak cień. W nocy śniła mu się znów Marta, stojąca w progu ich starego mieszkania, trzymająca coś w ramionach. Nie widział co. Dziecko. Torbę. Zawsze budził się, zanim zdążył podejść bliżej. Nadszedł dzień ślubu. Kościół wypełniony zapachem białych róż. Anka wyglądała pięknie. Prosta suknia, rozpuszczone włosy, błyszczące oczy. Michał starał się nie myśleć o niczym poza tą chwilą. Organy zagrały delikatnie, ksiądz skinął głową. Michał ścisnął dłoń Anki. Gotowa! Szepnął. Najbardziej na świecie. Wtedy drzwi kościoła otworzyły się z cichym skrzypnięciem. Wszyscy odwrócili głowy. W progu stała Marta. W białym płaszczu, z dzieckiem owiniętym w kremowy kocyk. Patrzyła prosto na Michała. Nie było w niej złości, ani rozpaczy, tylko spokój. Ksiądz zamilkł. Ludzie zaczęli szeptać. Anka zbladła jak papier. Michał poczuł, że ziemia usuwa mu się spod nóg. Marta powoli ruszyła w stronę ołtarza. Jej kroki odbijały się echem o marmurową posadzkę. Stanęła kilka kroków przed nim i powiedziała: Nie przeszkadzajcie sobie. Ja tylko przyszłam pogratulować. Kościół ucichł. Słychać było tylko płacz dziecka, cichy, przerywany, jakby niewinny głos przecinał powietrze. Michał przełknął ślinę. Marto, co ty robisz? Wyszeptał. Dlaczego przyszłaś? Chciałam, żebyś zobaczył. Uniosła lekko kocyk. Żebyś zobaczył, jak wygląda prawda. Spojrzał na nią w panice. Co? Co masz na myśli? Marta uśmiechnęła się lekko, choć w oczach miała coś, czego nie dało się odczytać. Zrozumiesz, Michał. W końcu zrozumiesz. Odwróciła się do księdza. Proszę kontynuować. To tylko chwila prawdy, nie grzech. I wtedy wszyscy zobaczyli. Na małej rączce dziecka błyszczała cienka złota bransoletka z grawerem. Adam K. Anka chwyciła się za serce. Boże, szepnęła. Adam. Michał poczuł, jakby ktoś wyciągnął mu powietrze z płuc. Adam, jego brat. Czas zatrzymał się. W kościele panowała taka cisza, że słychać było tylko pojedyncze westchnienia. Marta podeszła bliżej, aż stanęła twarzą w twarz z Michałem. Pamiętasz, co mi powiedziałeś tamtego dnia? Spytała spokojnie.
Marto, proszę cię, nie rób tego tutaj, wyszeptał, czując, jak głos mu drży. Powiedziałeś, że nie mogę ci dać dziecka. I miałeś rację. Uniosła lekko kocyk. Nie mogłam mieć dziecka z tobą. Wszyscy zamarli. Na ramieniu Marty spało maleństwo, spokojne, o ciemnych włoskach. Ksiądz cofnął się pół kroku, jakby bał się, że stanie się coś nieodwracalnego. Marto. Michał zrobił krok w jej stronę, ale ona odsunęła się chłodno. Spokojnie, nie przyszłam robić sceny. Przyszłam tylko pokazać ci prawdę. Zwróciła się do wszystkich. On zostawił mnie, bo byłam bezpłodna. Bo chciał mieć rodzinę. A ja, spojrzała z powrotem na Michała. Znalazłam ją tam, gdzie najmniej się spodziewałam. Ksiądz próbował przerwać. Pani Marto, proszę, to nie jest miejsce na takie rozmowy. Wręcz przeciwnie, odpowiedziała. To właśnie tutaj zaczynają się i kończą wszystkie przysięgi. Anka, biała jak kreda, trzymała się za brzuch. Kim, kim jest ojciec tego dziecka? Spytała szeptem. Marta spojrzała jej w oczy, a potem powoli przeniosła wzrok na Michała. W kościele panowało napięcie, które można było ciąć nożem. Twój brat, powiedziała cicho. Adam. Słowa spadły jak kamień. Wszyscy zamarli. Nawet dziecko przestało płakać, jakby i ono poczuło ciężar tych słów. Michał cofnął się o krok, jakby dostał w twarz. Kłamiesz, wydusił z siebie. To niemożliwe. Możliwe, przerwała mu. On był jedynym, który wtedy nie odwrócił wzroku. Pomógł mi, kiedy ty budowałeś swoje nowe szczęście. Anka zakryła usta dłonią, ksiądz opuścił wzrok, a ludzie zaczęli wychodzić z kościoła w milczeniu. Marta pochyliła się nad dzieckiem i powiedziała cicho, ale tak, by każdy usłyszał. Nie przyszłam mścić się, Michał. Chciałam tylko, żebyś wiedział, że życie ma swoje sposoby, by oddać sprawiedliwość. Odwróciła się i ruszyła do drzwi. Kiedy wychodziła, światło z witraży padało na jej twarz. Spokojną, godną, wolną. A Michał stał bez ruchu, z oczami wypełnionymi niedowierzaniem. W dłoni wciąż trzymał obrączkę, której nie zdążył założyć. Za jego plecami Anka upadła na kolana i rozpłakała się głośno. Wszyscy wiedzieli, że tego ślubu już nie będzie. Wieczorem, gdy kościół opustoszał, Michał siedział sam w pustej sali weselnej. Na stole leżały niedopite kieliszki, przewrócony bukiet i jego marynarka, pachnąca wstydem. Wpatrywał się w obrączkę w dłoni. Ta mała, złota pętla nagle ważyła tyle, co całe jego życie. Telefon dzwonił nieustannie. Matka. Koledzy. Ksiądz. Nie odbierał. W końcu przyszła wiadomość od Adama.
Musimy porozmawiać. Wiesz, gdzie mnie znaleźć. Dom rodzinny stał na obrzeżach miasta, przy starym sadzie. Drzwi otworzył Adam, młodszy o kilka lat, zawsze spokojny, z tym samym spojrzeniem, które kiedyś mówiło: nie mieszaj się w to. Wiedziałem, że przyjdziesz, powiedział cicho. Wchodź. Michał wszedł bez słowa. W salonie zdjęcie Marty z dzieckiem na półce. Mały uśmiechał się szeroko. To prawda? Zapytał Michał. Ty i ona. Adam skinął głową. Tak. Cisza. Tylko zegar na ścianie tykał, jakby odliczał sekundy do wybuchu. Wiesz, jak to brzmi. Michał parsknął gorzko. Mój brat i moja żona. Była żona, poprawił Adam spokojnie. Zostawiłeś ją jak śmieć. Została sama, złamana. Pomogłem jej, jak potrafiłem. Michał chwycił go za kołnierz. Pomogłeś. Spałeś z nią. Nie planowałem tego, Michał. Adam wyrwał się. To po prostu się stało. Marta nie chciała cię zranić. Ale gdy dowiedziała się, że Anka jest w ciąży, powiedziała, niech życie samo pokaże, komu naprawdę da drugą szansę. Michał odwrócił się, zaciskając dłonie w pięści. To dziecko, jego głos drżał. Czy ono wie, kim jestem? Jeszcze nie. Ale kiedyś się dowie, odparł Adam spokojnie. I wtedy usłyszy, że miałeś wybór. A ty? Michał spojrzał mu w oczy. Nie masz wyrzutów sumienia. Mam. Ale nie wstydzę się tego, że dałem jej to, czego ty jej odmówiłeś, odpowiedział Adam. Miłość, a nie litość. Michał wyszedł, trzaskając drzwiami tak mocno, że zdjęcie Marty spadło z półki. Zatrzymał się dopiero na ulicy. Niebo było ciemne, a śnieg, który sypał od rana, przykrył ślady jego butów. Usiadł na ławce przed domem i po raz pierwszy od dawna zapłakał. Nie z gniewu, nie z bólu, z bezsilności, bo nagle zrozumiał, że wszystko, co zrobił, wróciło do niego, tylko w innej formie. Minęły trzy miesiące. Śnieg stopniał, a życie w miasteczku wróciło do swojego rytmu, jakby nic się nie stało. Tylko Michał nie potrafił wrócić do normalności. Mieszkał sam, w wynajętym pokoju nad warsztatem samochodowym. Codziennie rano włączał radio, żeby nie słyszeć własnych myśli. Ludzie na ulicy patrzyli na niego z mieszaniną współczucia i ciekawości. To ten, co zostawił żonę, a potem brat mu zrobił dziecko, szeptano za jego plecami. Nie reagował. Nie miał już siły. Pewnego dnia dostał list. Znowu bez nadawcy. Rozpoznał pismo od razu.
W środku była tylko jedna kartka i zdjęcie. Marta, Adam i ich synek stoją razem przed starym domem. Na odwrocie napis. Nie chcę twojej nienawiści. Chciałam tylko, żebyś wiedział, że czasem Bóg daje dziecko nie temu, kto błaga, ale temu, kto potrafi pokochać. Długo siedział z tym listem w dłoni. Nie zniszczył go. Schował do portfela, obok starego zdjęcia z Martą sprzed lat. Tydzień później spotkał ich przypadkiem. Na rynku, przy fontannie. Marta trzymała małego za rękę. Adam kupował mu watę cukrową. Wyglądali spokojnie. Normalnie. Szczęśliwie. Michał stał z daleka, nie odważył się podejść. Dziecko nagle odwróciło głowę i spojrzało prosto na niego. Przez chwilę ich oczy się spotkały. Mały uśmiechnął się szeroko. Ten uśmiech uderzył go mocniej niż jakiekolwiek słowo. Bo w tym jednym spojrzeniu było coś, czego Michał nie widział od lat. Czystość. Zrobił krok w tył, a potem po prostu odszedł. Nie płakał. Nie przeklinał losu. Tylko szedł powoli ulicą, myśląc, że wszystko, co kiedyś uznał za stratę, może wcale nią nie było. Bo prawda, choć boli, czasem uwalnia bardziej niż miłość. Kilka miesięcy później Marta dostała jeszcze jeden list, tym razem od niego. Bez podpisu, tylko z kilkoma prostymi słowami. Masz rację. Nie mogłaś mieć ze mną dziecka. Bo ja sam byłem dzieckiem, które nie dorosło do miłości. Zamknęła kopertę, przytuliła do piersi i spojrzała w okno, gdzie Adam bawił się z ich synem. Uśmiechnęła się. Nie z triumfu, nie z ulgi, z cichego zrozumienia. Bo niektóre wojny kończą się nie wtedy, gdy ktoś wygra, ale gdy obie strony przestają walczyć.